Cześć, witam moi drodzy. Dzisiaj akurat short niezwiązany z akwarystyką, tylko z moimi ulubionymi kwiatkami. Lubię takie mocno pachnące kwiaty, jak ten. To jest moc. Zawsze czekam, kiedy zakwitnie, a kwitnie zawsze właśnie przełom czerwca i maja. Wtedy ogród wypełnia się ciężkim, aromatycznym zapachem. Ta roślina nazywa się smoczą lilią. Drache Lilie po niemiecku. Można ją posadzić w ogródku, jest zimnotrwała. Cudowna roślina do ogrodu. A jak pachnie, to jest dopiero rarytas. Tak to wygląda. O. No, za miesiąc już nic nie będzie. Wszystko wyschnie. Zaraz za 2 dni kwiat zwiędnie. Bardzo krótko żyje. Do 3 dni. W zasadzie drugiego dnia jest najładniejszy, a później już więdnie. Ależ cudowny on jest. Mam więcej kwiatów tego typu. Jeżeli chcecie takie krótkie shorty z ciekawostkami roślinnymi też przy okazji, no to bardzo chętnie. Cudowny po prostu jest. Naciskaj. Lilia smocza naprawdę jest wspaniałym dodatkiem do ogródka zapachowego. Polecam.